W motoryzacji panuje obecnie trend elektryfikacji wszystkiego. Bardzo dobrze w tej rzeczywistości odnalazł się Volkswagen, w którym jak grzyby po deszczu wyrastają kolejne hybrydy typu plug-in czy też samochody elektryczne. Volkswagen Tiguan przy okazji faceliftingu również dostał taką wersję hybrydową typu plug-in i aż dziw bierze, że dopiero teraz. Ale to ma być właśnie ten koń pociągowy, ten samochód, który będzie ciągnął sprzedaż zelektryfikowanych modeli w górę. Czy tak będzie, czy to jest taki samochód, który faktycznie wszyscy na niego się rzucą? Tego dowiemy się w tym filmie. Ja dzisiaj mówię, sprawdzam. Tiguan jest oczywiście świetną bazą do takiego hitu sprzedaży, bo sam w sobie jest absolutnym hitem, który pod względem sprzedaży przebija w ostatnich latach nawet Golfa czy Polo. Za co ludzie kochają Tiguana? No nieźle wygląda, jest wygodny i bardzo praktyczny wewnątrz. Ma nawet przesuwną tylną kanapę, a do tego ma nowoczesne wyposażenie i spory bagażnik. Jeśli szukasz samochodu rodzinnego, to zazwyczaj spełnia większość kryteriów. Co się jednak stanie, jeśli do popularnego suwa dodacie cięższy akumulator i silnik elektryczny? Oczywiście pojawia się w środku parę nowych przycisków, zmniejsza się też bagażnik, ale zanim do tego przejdziemy, spójrzmy też na sprawcę całego zamieszania. Pod maską znajduje się silnik jeden cztery T S I, który wspierany przez silnik elektryczny o mocy stu piętnastu koni mechanicznych osiąga dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych. Do pięćdziesięciu kilometrów przejedziemy tutaj na prądzie, siedem i pół sekundy zajmuje przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę, a skrzynia biegów ma tutaj oczywiście sześć biegów, to jest D S G, automat. I czego tutaj najbardziej chyba brakuje, to nie ma w ogóle hybrydy z napędem na cztery koła. Dość poważnym ciosem dla Tiguana jest zmniejszenie jego bagażnika, bo standardowo miał pięćset dwadzieścia litrów, a tutaj mamy czterysta siedemdziesiąt sześć litrów. I jak widzicie, no jest jakiś tam woreczek na ten kabel, ale nie ma przestrzeni dedykowanej dla kabla, więc już tracimy znowu, y, to, że musimy gdzieś, z-, gdzieś go położyć. Jeszcze popatrzcie na to. Na to, jak się męczę z półką. O, właśnie, da się ją tak zablokować. Zobaczcie, tam w sumie nic nie ma, to zabiera przestrzeń. Można było wygospodarować spokojnie na przykład tutaj miejsce na te kable, a zamiast tego mamy jakiś taki styropian, który ok, podnosi podłogę, więc to wszystko jest równe, ale nie wiem, to jest moim zdaniem słabo przemyślany pomysł.
We wnętrzu zmian jest naprawdę niewiele i to są dosłownie trzy przyciski. Jeden to jest G T E, który włącza tryb, w którym oba silniki, elektryczny i spalinowy, pracują na maksymalną wydajność, jak najlepsze przyspieszenie i tak dalej. Mamy też e-mode, czyli tryb typowo elektryczny i on się zawsze uruchamia, jeśli mamy naładowaną baterię, to włącza się domyślnie. I jeśli miałbym jeszcze się do czegoś przyczepić, to zmieniona jest też grafika wirtualnych zegarów, odpowiadająca oczywiście pracy hybrydy, ale jest dla mnie strasznie nieczytelna. Tak dużo tam się dzieje i to jest na czarnym tle i tak dalej, że naprawdę podczas jazdy nie wiem za bardzo, na co patrzeć, więc trzeba korzystać z trochę innych widoków. I to tyle różnic, jeśli chodzi o wersję eHybrid, więc zapraszam Was na przejażdżkę. I zacznę od tego, że jeżdżąc tym Tiguanem, wiem, że on jest aż o trzysta, niecałe trzysta kilogramów cięższy od zwykłego Tiguana z silnikiem jeden pięć T S I, ale tej masy nie czuć. I najbardziej się obawiałem tego, że on będzie mniej komfortowy niż zwykła wersja, bo to zawieszenie ma teraz zupełnie inną robotę do wykonania przy dodanych trzystu kilogramach, ale jest naprawdę dobrze, jest bardzo komfortowo, nie czuć w ogóle takich mniejszych nierówności. Jeśli wpadniemy w coś naprawdę dużego, no to taka jest specyfika D C C, że ono musi się zatłuc, ale jeśli chodzi o ogólne wrażenia z jazdy, to jest, to są bardzo relaksujące i płynne i w ogóle tym samochodem się właśnie tak jeździ, że ta jazda jest taka bez żadnego wysiłku, jest bardzo komfortowo, ale jeśli też jeździcie właśnie tak płynnie i jesteście tacy zrelaksowani, bo jeśli wy zaczynacie wymagać od Tiguana trochę więcej, to zdarza mu się, że przy tym przepinaniu silnika elektrycznego i spalinowego, że, że czasem gdzieś szarpnie i tak dalej, więc tutaj on nie, nie lubi nawet takiej, bym powiedział, dynamicznej jazdy, mimo że przecież dwieście czterdzieści pięć koni to nie jest tak znowu mało. No ale jednak zdarza mu się właśnie w takich y, sytuacjach szarpać. Ale to są naprawdę takie bardzo... Yy, to jest taka charakterystyka, której za bardzo nie zauważycie. No i tak jak mówiłem, tutaj chodzi przede wszystkim o relaks i tę płynność i to dostajecie. A jak już mówimy o hybrydzie, to się zastanówmy, ile oszczędzamy dzięki tej hybrydzie. No i jeśli mamy gdzie ten samochód ładować, to oszczędzamy bardzo dużo, bo czterdzieści kilometrów realnie, pięćdziesiąt katalogowo, ale najwięcej udało mi się przejechać tym samochodem czterdzieści na silniku elektrycznym. W takich warunkach spalamy Nic. Prąd jest tańszy niż benzyna. No i czterdzieści kilometrów starcza praktycznie każdemu, żeby dojechać do pracy, pojechać na zakupy i wrócić do domu. Więc jest ok. Jeśli jednak nie macie gdzie ładować tego samochodu, to też nie jest źle, bo ja teraz mam jakieś osiem i pół litra na sto kilometrów zużycia paliwa. Spokojnie da się jeszcze zejść tutaj o litr w dół, mimo kompletnie rozładowanej baterii, więc on nadal ma na tyle energii, żeby czasem przejść w ten tryb hybrydowy, nie korzystać wyłącznie z silnika spalinowego i to jest spory plus. W trasach też jest nieźle, bo też sześć siedem litrów da się zrobić i to bez jakiegoś wielkiego wysiłku. Na autostradach no to to jest cała zasługa, czy cała zaleta właśnie wersji hybrydowej typu plug-in, że mamy po prostu samochód z silnikiem benzynowym i on też na autostradach na przykład nie spali nam więcej niż osiem dziewięć litrów, a nie będzie się męczył jak wiele innych hybryd. Zwróćcie też uwagę na świetne wyciszenie, bo jadę na przykład teraz po kostce brukowej i to jest ledwie jakieś tam dudnienie. Teraz jest trochę gładsza wersja tej kostki i nadal jest dobrze, więc izolacja od kół, od nawet hałasu aerodynamicznego przy większych prędkościach to też jest tutaj bardzo dobre. Ta hybryda ma te, też taką specyfikę, jak każda inna, że hamulec częściowo ją hamuje silnikiem elektrycznym i odzyskuje energię, a częściowo tradycyjnie z wykorzystaniem układu hamulcowego. No i to przejście bywa wyczuwalne i ten punkt tego przejścia bywa też zmienny, więc różnie się tym samochodem hamuje, nie zawsze to jest takie przewidywalne i fajne. I co mi się też nie do końca podoba, to ta granica jest tak przesunięta, tak długo ten samochód próbuje hamować właśnie siłą silnika elektrycznego, czy układu tego właśnie elektrycznego, że takie lżejsze, ale w porównaniu do innych samochodów dość mocne wciśnięcie hamulca sprawia takie wrażenie, jakby on w ogóle nie hamował. I to nie jest kwestia tej masy tysiąc osiemset kilogramów, czyli no, niech będzie, że prawie dwóch ton, tylko po prostu wciskam hamulec i on jakoś tak nie hamuje rewelacyjnie. To nie jest e, takie super. Inną cechą charakterystycznego w zasadzie większości hybryd, no ale też tego samochodu jest to, że jeśli jeździmy na mokrym, to ten silnik elektryczny ma na tyle dużo pary już zaraz po wciśnięciu gazu, że bardzo łatwo jest zerwać przyczepność i widać, że ta kontrolka się świeci, co niektórym czasem niektórych może to nawet wystraszyć, więc dlatego zaznaczam, że coś takiego jest. Na co dzień tego raczej nie widać, nie czuć, ale jednak trzeba wziąć na to poprawkę przy ruszaniu. Co też możecie pewnie zaobserwować, jeśli ja się zatrzymam i spróbuję mocno ruszyć. Teraz mam akurat wyłączony silnik spalinowy.
I słyszeliście, już zabuksowały koła i mocno mnie wgniotło w fotel, a później znowu już jest to liniowe, więc yy, to też nie jest do końca komfortowe. No i cóż, jeśli widząc liczbę dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych oczekujecie super wrażeń z jazdy, no to nie, to tego tutaj nie ma, ale jeśli widząc z kolei napis eHybrid oczekujecie płynnej, relaksującej jazdy w mieście, no to to jest po prostu ten samochód i w tym on jest naprawdę bardzo dobry. Żeby kupić najtańszego Tiguana eHybrid w wersji Life, trzeba zapłacić sto sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. To jest jednak oczko wyżej. Elegance i za Elegance z paroma dodatkami, jak na przykład z masażem w fotelach, trzeba już zapłacić sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Tyle kosztuje przynajmniej dokładnie ta konfiguracja. Jakimi argumentami może powalczyć Tiguan? No to jest oczywiście ten sam bardzo lubiany samochód, sprawdzona konstrukcja, jak to się mówi, ale jeśli chodzi Wam przede wszystkim o bagażnik, no to jest tutaj o jedną walizkę średniej wielkości mniej, więc to ma znaczenie w przypadku samochodu rodzinnego. No i jeśli nie macie gdzie go ładować, no to to też się mija w ogóle z celem. Taki Tiguan ma jednak sporo sensu, jeśli przede wszystkim jeździcie dużo po mieście i oczywiście macie gdzie ten samochód naładować, bo wtedy odwdzięcza się takim płynnym, relaksującym doświadczeniem z tej jazdy, a jeśli trzeba, to jest bardzo dynamiczny i przede wszystkim przy tej dynamice, no dobra, nie jest bardzo dynamiczny, ale jest dość dynamiczny i nie trzeba czekać w ogóle, aż samochód zredukuje bieg, czy rozpędzi się turbina. Po prostu zawsze, jeśli wciskacie gaz, żeby gdzieś tam wcisnąć się w jakąś lukę, to on ma na tyle mocy z silnika elektrycznego, że wystrzeliwuje od razu do przodu. Czy jednak będzie hitem sprzedaży i faktycznie ma szansę poprowadzić Volkswagena do elektrycznej przyszłości? Patrząc na modele w gamie, myślę, że tak. Patrząc na konkurencję, również, choć tutaj sprawa nie jest taka prosta, bo bliźniaczy, ale większy Seat Tarraco F R eHybrid kosztuje właściwie tyle samo z podobnym wyposażeniem, a dwustusześćdziesięciopięciokonny Hyundai Tucson P H E V kosztuje sto siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Jest jeszcze B M W X jeden, które może i w wersji hybrydowej kosztuje minimalnie sto osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych, ale pewnie da się na nie zorganizować dobrą ofertę. I wszystkie te samochody mogą być od Tiguana ciekawsze, ale czasem jak już masz wydać te swoje ciężko zarobione pieniądze, to idziesz jednak w stronę takich sprawdzonych rozwiązań. To jest rozwiązanie bez fajerwerków, ale takie, które po prostu dobrze działa. To jest takie piwo przy pina coladzie i old fashioned.